Siemanko, z tej strony Maksym, witam Was na kanale Życie na Maxa. To kolejny odcinek z Tajlandii i w tym odcinku zobaczycie między innymi nasz pierwszy trening Muay Thai. Dodatkowo zobaczycie odwiedziny Monkey Hill, miejsce, w którym Franek został ugryziony przez małpę. Jest to udokumentowane, także jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie ten odcinek. Pamiętajcie, żeby na samym początku zostawić subskrypcję i łapkę do góry, bo kanał się rozwija, a ja będę bardzo wdzięczny za każdą waszą aktywność, więc miłego oglądania, do zobaczenia za chwilkę. Kolejny aktywny dzień, naładowana bateria do pełna, jedziemy przy okazji wybrać się na jakąś ładną plażyczkę, także już za chwileczkę zobaczycie, jak to wszystko wygląda.
Ile to jest sto pięćdziesiąt batów?
siedemnaście złotych. Wiecie, co jest najlepsze tutaj, że na dobrą sprawę ze wszystkim można się bardzo mocno targować. I tak jak na przykład masaż e, nam powiedziano chyba trzysta batów, no to tutaj mamy już za dwieście w tym momencie wytargowany. E, no, czyli jedna trzecia ceny. Można, można targować. Byliśmy sobie tutaj na masażyku, było przecudownie. Jak wam się podobało?
Tak, było.
Było super.
Było fantastycznie!
O, moje zakwasy po porannym bieganiu zostały rozbite.
Nie, nie, nie. Patrz, tak było, czekaj.
Także tak, tutaj widzicie, ciągle pracują, nawet sekundy odpoczynku.
Ja myślałem, że tu będzie do góry i dałem.
Ale piękny widok!
Dzień dobry kochani, tu kanał Maksym. <laughs> Ile razy to powtarzałeś, przyznaj się?
Trzy. Trzy, ale próbowałem... No gdzie idziesz?
Trochę, trochę się zawstydziłem.
Franek. Przestań, gdzie idziemy?
E, idziemy na trening Muay Thai, pierwszy raz e, odkąd jesteśmy tutaj na Phuket. Dwa tygodnie jesteśmy, nie no, tydzień, półtora.
Półtora. I chciałem właśnie pokazać nasz pierwszy trening dzisiaj, który zaczynamy.
Pierwszy trening. Będzie fajnie, urwie dupę.
Urwę dupę, nie mogę się doczekać.
Ja też.
Ja mam McGregora na tym.
Ja mam y, czarnego jeż, jeźdźca.
<laughs> Czarny jeż.
Tak, jeż, jeż. Idę, idę się ubierać.
Ja też, ja też, ja też. No, także zaraz zobaczycie, jak trenujemy. Znaleźliśmy szkołę Muay Thai niedaleko nas. Mamy dwóch zajebistych trenerów, którzy wyglądają na takich, którzy przeżyli naprawdę dużo, e, więc e, będzie fajnie, będzie fajnie. Pokażę wam całość. Kamil, jak się czujesz?
<laughs> Zajebiście. <laughs> Wyspany, gotowy.
Ja, ja się nie mogę doczekać. Ja się nie mogę doczekać.
Wyspany, gotowy na trening tutaj. Jak tak, jak tak po będę walił. Po słupach tutaj, patrz.
Będziemy łamać bambusy?
Tutaj, tak o, no.
Będziemy łamać bambusy.
Będzie, daj chwilę. Pokaż, jak to będziesz szedł, jak, jak McGregor. Tu jest koszuleczka. Jak wchodzisz na trening dzisiaj? O właśnie. <laughs>
Ja mam takie same jak ty.
E, chciałem paniu, państwu powiedzieć, chciałem pani powiedzieć, że dzisiaj idziemy na trening i będzie naprawdę się działo i naprawdę się nie mogę doczekać i będzie buła, łokieć, kołowrotek, dlatego obserwujcie Maxa.
Pa, paniu powiedzieć. <laughs>
Chodźcie, mordeczki.
Hello.
Hello, good morning.
Idziemy na nasz pierwszy trening, tak jak wam mówiłem. Właśnie za chwilkę zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądać.
Ty, ale znaleźliście szkółkę, ja.
To niedaleko nas.
Nie no, fajnie. Tylko mówię, jakby to zajebiście.
Hello? Jej. Ale wszyscy spocone stopy. Patrzcie, jest tak gorąco. Ju. Dopiero, dopiero rozgrzewka. Ale będzie.
Zobaczycie tu, co będzie za miesiąc czasu.
No, jest nieźle. Zgrzany, fajnie, fajnie, fajnie. Zaczynamy robotę. Franek, ciepło?
Nie, właśnie trochę zimno, nie wiem, czy bluzy nie założyć.
Bez tlenowa, bez tlenowa. Po rozgrzewce jest ciepło, ale jest fajnie. Owijamy sobie, owijamy sobie nadgarstki, wowijki i zaraz zaczynamy robotę.
Zasuwamy, zasuwamy. czterdzieści minut za nami. Po samej rozgrzewce czułem się bardzo spompowany. W sensie zgrzany. Kamil zasuwa. Trzeba brać przykłady. Kondycja się robi, cały czas w szczęce. Cały czas ciężka robota. I o to chodzi. Jak po pierwszym treningu.
Ciężko było, ale było super. Dużo nowych rzeczy się nauczyłam.
Franiu, jak po pierwszym?
E, Powiem wam zajebiście. Fajny klimacik, fajni nauczyciele, zupełnie co innego niż w Polsce, w sensie taka tajska szkoła, nie? Że cios, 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 cios.
Non stop zajazd.
Tak, no fajne, fajne takie.
Dobrze, zbieram opinię każdego. Jak tam?
No mój pierwszy raz, więc totalnie słowa od amatora. Dałem z siebie wszystko sto procent, ciężko.
Piąteczka, duża piątka.
Dałem z siebie całe dwadzieścia procent.
<laughs> Kamil, jak?
No kozak, kozak, fajnie, tak jak na personalnych treningach, bo każdy tutaj miał swojego trenera, można powiedzieć, nie?
Inaczej niż taekwondo, co?
Jeden trener na dwójkę przypadał, także krótka przerwa i ostry zajazd, naprawdę fajnie.
Paula, jak ci się podobało?
O, nie mam siły nic powiedzieć.
Pierwszy trening, opowiadaj. Czy było super?
Było super, no już jestem prawie mistrzem. Prawie K O mistrza.
Jej. Pierwszy trening za nami. Powiem wam, to jest zupełnie coś innego niż to, co się robiło w Uniku. Wiadomo, tam zajazd bez tlenuwa, ale tutaj ten klimat, blaszany dach. Wypiłem trzy wody, nigdy tyle nie piłem. Wypiłem trzy wody. Nie mam siły nic powiedzieć. Spodenki można wyrzymać. Było bardzo, bardzo, bardzo ciepło. Teraz e, przy, wpadamy tutaj pojutrze. Tak wygląda mata. Pa. Przyjechaliśmy sobie do Monkey Hill. Będziemy e, oglądać małpki. E, wczoraj, wczoraj nasz kolega był i bił się z jedną, pierwszą na wejściu od razu. <laughs> Także mam nadzieję, że nas nie zaatakuje. <laughs>
Kamil, leć drugiego kup, ziomek!
Jak je!
Takiego małego ma tutaj.
Nie dotykaj!
No i Natalka tak pojadła kokosy. Natala!
Franek patrzy się na ciebie, zobacz. Wodę chce.
Wodę chcę. Wodę chcę. Weź sobie łyka i oddaj Frankowi z powrotem.
Oddaję ci.
Nie, odejdź, Franek, odejdź, Franek! Gryzie cię. Franek, odejdź, odejdź.
Ja nie wytrzymałości mam, kurwa.
Weź, bo ci GoPro miał karty.
O!
Nie ma. Nie ma już.
Zobacz, ich coraz więcej, spier...
Ty, będą chciały wodę ukraść.
O, ja sobie...
Chodźcie do góry.
Chodźcie.
Chodźcie do góry.
Patrz, ja wsadziłem wodę.
Jak niesie ma malucha, co nie?
Skitu, no.
Pier pierwszy boss. Jomek.
Kizo, mogę autograf?
No chodźcie, no to chodźcie, no nic ci przecież nie zrobią.
Natalia, no.
Nie idzie ze mną. Zobacz.
Dawaj tą sznurówkę.
Zobacz, buta chce mi ukraść.
Dawaj tą sznurówkę.
No chodź małpka.
<laughs> Jak zaczepia.
Zobacz, zobacz jak to fajna.
No, no, ja patrzę, one wszystkie tu są i są.
No chodź.
No to chodź.
Chodźcie!
Nie, bo one są, zobacz, Polek się przyszło, no. Nie, boję się, że mnie ugryzą. A małpy gryzą?
Stój.
No dobra.
Stój, ziomek!
Stoję, nigdzie nie idę. Albo może to jest błąd, ty. Może nie można przejść.
Daj wodę.
O nie, telefon.
Telefon, pa!
Telefon nie, telefon nie wolno. Jebana telefon mi chciała zabrać.
Nie?
Widziałeś zęby?
No chodźcie.
Ale malutka, nie?
Ej, spier... Nie wolno.
Te spodnie.
No chodźcie.
No chodźcie.
No zobacz, pani sobie jedzie na skuterku jak nigdy nic. Patrz, oni sobie przeszli tam, zobacz jak sobie przeszli. O kurde, coś mi oko leci.
Dotarliśmy do pierwszego punktu widokowego chyba. Idziemy wyżej. Po drodze były małpy, które... Yy,
Przecież mieszkasz z nimi w willi.
w sumie ta. Po drodze zawsze mamy małpy. Także czuję się jak ryba w, w wodzie, bo mieszkam z nimi. Tutaj koleżka przegrał bitwę.
E, drugą rundę. Jest jeden jeden, ja jeszcze powalczę.
Ale nie masz wody już, to nie masz o co się bić.
Ale to kupię, to nie problem, będzie druga runda.
<laughs> Telefon jej daj. <laughs> Dotarliśmy na samą górę, okazało się, że już nic więcej tak naprawdę tutaj nie ma. Poza Kablami do internetu nic więcej nie znaleźliśmy. Bardzo się cieszę, że byliście ze mną podczas tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie komentarz o treści Tajlandia. A jeżeli nie, to zostawcie komentarz o treści Tajlandia. A jeżeli jest to Wam obojętne, to też zostawcie komentarz o treści Tajlandia. Już niebawem zobaczycie dużo więcej fajnych, e, ciekawych obrazków. Mam bardzo dużo pomysłów. Już niedługo również zrealizuję dla Was e, mega, mega hardkorowy pomysł. Tam, na tamtej wyspie, którą widać daleko, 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 e, więc już niedługo, już niedługo będziecie mogli zobaczyć więcej. Jeżeli możecie, zostawcie subskrypcję na kanale, będę Wam mega wdzięczny. Kanał dopiero się rozwija, dopiero raczkuje, więc każda subskrypcja jest dla mnie tutaj na wagę złota. Mam nadzieję, że będzie Was coraz więcej. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie wyślijcie ten link do Waszych znajomych. No i co, widzimy się już w niedzielę o godzinie dziesiątej podczas trwania następnego odcinka, także do zobaczenia.